Kłaniam się Tobie, Wszechwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Zaprąg mizerny przed Twą możnością, wojskiem Maryi, klękam z radością. Zaprąg mizerny przed Twą możnością, wojskiem Maryi, klękam z radością. Tu Stwórcę mego białą Hosannę, kocham serdecznie, Bogu oddaję. Cieszę się wielce, Twego zbawienia. Niech Ci się kłania z niebem świat cały. Cieszę się wielce z Twego zbawienia. Niech Ci się kłania z niebem świat cały. Jezu, Królu Polski, który pragniesz, aby Polska dokonała intronizacji całej Twojej osoby, uwielbiamy Cię i pragniemy Ci służyć. Jezu, Królu Polski, który czekasz na swoim wygnaniu, aby powrócić i wziąć w posiadanie nasz naród, uwielbiamy Cię. Jezu, Królu Polski, oddajemy Ci pokłon i wyrzekamy się pychy. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu, Królu Polski, oddajemy Ci na wieki nasze dusze. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu, Królu Polski, oddajemy Ci na służbę nasze ciała. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu, Królu Polski, Zrzekamy się naszej władzy na Twoją korzyść. Chcemy, żebyś królował nad nami. Krótki Jezu damy za Twój płacz strumieniem, serca Ci składamy, Boże wieczny wiecie. Panie nasz, Królu nam, Boże nasz, Królu nam, poprzez wieczny czas. Królu Jezu nam. Panie nasz, Królu nam, Boże nasz, Królu nam, poprzez wieczny czas. Królu Jezu nam. Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo swoje. Ty wybrałeś Polskę na dziedzictwo Twoje. Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim. Bądź nam królem Polski, my królestwem Twoim. Panie nasz, Królu nam, Boże nasz, Królu nam, poprzez wieczny czas. Królu Jezu nam. Boże nasz, Królu nam, poprzez wieczny czas. Królu Jezu nam. Jezu Królu Polski, uznajemy Twoje prawo dziesięciu przykazań jako podstawowe, obowiązujące prawo w naszej ojczyźnie. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu Królu Polski, uznajemy wyższość Twojej woli nad wszelką wolą ludzką. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu Królu Polski, Tobie powierzamy Naszej ojczyzny, jej wiarę, moralność i dobrobyt. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu Królu Polski, Tobie oddajemy naszą młodzież i dzieci, abyś sam pokierował ich, ich nauką, rozwojem i przyszłością. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu Królu Polski, Ciebie uznajemy naszym królem i obrońcą i tylko u Ciebie szukamy pomocy. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu Królu Polski, wyrzekamy się pomocy sojuszników, sojuszników, którzy znieważają Twoje prawo. Chcemy, żebyś królował nad nami. Jezu Królu Polski, wyrzekamy się wszelkiej pomocy innych narodów, która nakładałaby zobowiązania na nasz naród, sprzeczne z Twoją wolą. Chcemy, żebyś królował nad nami. Dopełnienie zupe- odpustu zupełnego za procesją. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Jezu Królu Polski, my Twoim narodem. Jezu Królu Polski, my Twoim narodem. Czekamy na Ciebie. Przyjdź na polską ziemię. Czekamy na Ciebie. Przyjdź na polską ziemię. Królu nasz, królu nasz, Boże nasz, królu nasz, To przez wieczny czas, Królu Jezu nasz. Panie nasz, Królu nasz, Boże nasz, Królu nasz, to przez wieczny czas, Królu Jezu nasz.
Procesji łaskawa. Przyklękamy, przyklękamy.
Panie Jezu, mój Królu, oto z wielką radością i nadzieją idę, niosąc się w moich kapłańskich dłoniach, idąc po granicy Rzeczpospolitej, abyś naszą ojczyznę ochraniał. Oto czekamy na Ciebie. Przyjdź, weź to swoje dziedzictwo w swoje ręce, jakie Ci naród polski przyznał już prawie przed trzystu siedemdziesięciu lat. Błogosławię przód i tył procesji. Tym błogosławieństwem ogarniam całą naszą ziemię, ojczyznę, ojczyznę wszystkich Polaków tu i tam za granicą. Toimus. Melchisedek, król Salemu, ofiarował Panu swemu chleb i wino na znak owej tajemnicy Chrystusowej. W mannie co lud w puszczy bierze i w Izaaka ofierze. W chlebie Eliasza podpłonnym, który staje się niezłomnym, i w baranku tym paschalnym jest niebieski chleb widzialny. Uczyń, Jezu, dobry z nieba, nas godnymi tego chleba. Jezu Królu, Tyś nań prawem i Tyś wodzem nam łaskawym. Pokrzep słabe duszy siły, aby Cię w tym chlebie czciły. Jezu Ojcze miłosierny, chociaż człowiek Ci nie jest wierny, przebacz jednak nasze grzechy, a litośnie zlej pociechy, byśmy łaską Twą zdarzeni, w cnocie byli umocnieni, a z ojcowskiego dziedzictwa dostąpili uczestnictwa.
Procesja rusza.
Ciebie Boga wysławiamy, Tobie chwałę wieczną chwałę. Ciebie Ojca Niebiańskiego, Ciebie uwielbienia sława, Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy. Cheruby, serafinowie, Tobie czyste pieśni głosy, Wielbisz święty nad świętymi, Bóg zastępów Król łaskawy. Panie Jezu, skarbiem ziemi, majestatu Twojej sławy, Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie Tobie jest pospiesza, męczenników orszak biały. Ciebie tu przez okno ziemi, głębi serca miłe zwoła. Głosy ludów zbawionymi, wielbić tu za pieśń Kościoła, niezmierzona Ojca chwała, Syna Słowa wiekuista, Ducha świata i cały, Królem chwały Tyś Chryste, Tyś młodzieńcza syn niezwieka, Ty świat zbawił swoim słowem. Ty czas człowieka, tym zdobyłeś Pan Boga, Ten okryty światu Boga, a się męki drogę, Miłosiernego pracy Boga, Otworzyłeś moim słowie, Oddali ze ziemi Boga, ale Ojca, Syna Wielkie. Nasze piąta słowa, Panie Jezu Świętego, Jezus teraz niebogi, to miłosierny Pan zapalił. Ze ziemi laską drugie stołem Chrystusa, ze świętymi westach mocy, wieczne chwały Synem Boże. Błogosławiony lud szerocy, błogosław dziedzictwo swoje, rządź dom poprzez.